Witam wszystkich na kanale Nocny Elektronik. W drugiej części materiału poświęconemu przywróceniu do życia akumulatora marki Makita. Jest to akumulator sześcioamperogodzinny. Jego model to B L osiemnaście sześćdziesiąt B. Jak pamiętacie z ostatniego materiału, udało nam się odblokować ten akumulator. Sprawdziliśmy sobie czujnik temperatury, a dziś pozostało nam wymienić bezpiecznik, który odpowiada za zabezpieczanie toru ładowania tego akumulatora i to właśnie dziś wykonamy. Jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego materiału pierwszej części, na końcu tego filmu w lewym dolnym rogu będzie miniaturka. Można sobie obejrzeć. Zapraszam do obejrzenia pierwszej części, tak abyście mieli pełen pogląd na proces przywracania takiego akumulatora do pełnej sprawności. A teraz już przystępujemy do wymiany tego bezpiecznika. Jak zwykle, tu przypominam, używamy bita T dziesięć Security. To jest ten bit z otworkiem. Tak, mamy już element na wierzchu. To jest dokładnie ten bezpiecznik. Spróbuję Wam pokazać, że nie ma przejścia między biegunami tego elementu S M D. W tym celu ustawiamy miernik na pomiar ciągłości obwodu. Jak widzicie, mam nadzieję, że to widać, miernik nie pokazuje nam zamknięcia obwodu, czyli bezpiecznik jest uszkodzony.
Przystąpimy teraz do wylutowania tego elementu i wymiany na nowy. Mam tu już dostarczone nowe bezpieczniki. Włączam hotera. Nakładam nieco fluksa w celu łatwiejszego odlutowania. Element został wylutowany. Sprawdźmy sobie teraz, jak to wygląda pod mikroskopem. Obczyścimy teraz pady ze starej cyny. Wykorzystamy do tego celu plecionkę. Dobrze, możemy teraz już przemyć pady. Zastanawiacie się pewnie, czy to bezpieczne dotykać grotem do obydwu padów naraz. Mogę Was uspokoić. Dopóki nie podłączycie ładowarki do portu, nic się nie stanie, dlatego że co prawda po prawej stronie na wejściu mamy napięcie dodatnie, ale już po lewej stronie mamy tylko wyjście na port ładowania, a skoro nie mamy tam nic podłączone, to oczywiście nic się nie stanie. Dopiero w trakcie załączenia ładowania pojawia nam się na tym obwodzie napięcie. Teraz jeszcze odtłuścimy sobie styki alkoholem izopropylowym.
Styki mamy już przygotowane do wlutowania naszego elementu. Wyciągamy sobie jeden bezpiecznik z taśmy. Jak widzicie, ten bezpiecznik ma trzy pola lutownicze. Tak jak wspominałem w pierwszej części. Nie wiem, czy dobrze złapię zbliżenie kamera, ale te większe styki odpowiadają za przekazywanie napięcia przez bezpiecznik, a ten mały styk podłączony jest wewnątrz do cewki grzewczej, która w momencie wykrycia przez B M S jakiejś nieprawidłowości na akumulatorze podgrzewa się do bardzo wysokiej temperatury i rozłącza nam połączenie pomiędzy tymi dwoma padami. W konsekwencji oczywiście ładowarka zaprzestaje ładowania. Sprawdzamy sobie teraz, którą stroną będziemy to wlutowywać. Nakładamy odrobinę fluksa oraz świeżej cyny na pady lutownicze. Naturalnie na prawym polu lutowniczym mamy tu dużo większą trudność w rozprowadzaniu cyny, dlatego że jest to bardzo duże pole lutownicze. Jak widzicie, zaczyna się w okolicach tego głównego przyłącza, tu gdzie nam wchodzi plus z pakietu, i to pole ciągnie się aż za ten port i dlatego pochłania bardzo dużą ilość ciepła. Odbiera nam po prostu bardzo dużą ilość ciepła, co w konsekwencji obniża nam ogólną temperaturę podczas lutowania. Przygotujmy sobie teraz bezpiecznik do wlutowania.
Wlutujemy teraz hoterem nasz bezpiecznik. Oczywiście próbuje nam uciec, ale nie poddajemy się. Przytrzymamy go sobie wstępnie pensetą. Już widzimy, jak bezpiecznik zaczyna ładnie siadać. Zaczekamy do wystygnięcia.
A few moments later.
Możemy teraz wyczyścić nasz element. Alkohol już odparował. Sprawdźmy teraz, czy przywróciliśmy przejście przez bezpiecznik. Jak słyszycie, przejście odzyskaliśmy. Mikroskop nie będzie nam już potrzebny. Oczywiście ja tutaj do-, dodatkowo zabezpieczę nasze punkty lutownicze bezpiecznika lakierem. Jest to lakier utwardzany przez promienie U V. Lakier nam się ładnie tu rozłożył, jak widzicie. Pokrył nam świeże punkty lutownicze. Teraz jeszcze tylko wystarczy naświetlić ten punkt lampą U V. Możemy to tak zostawić nawet. Próbuje nam lampka uciec. Może zrobię to w ten sposób. Ustawiamy sobie czas i czekamy na wyłączenie lampy.
Jak widzicie, lampa zakończyła pracę. Lakier został utwardzony. Możemy już śmiało złożyć obudowę. Jeszcze sprężynka. No dobrze, i teraz najważniejsza rzecz. Sprawdźmy, czy nasza praca była skuteczna i czy ładowarka rozpocznie proces ładowania tej baterii. Jak widzicie, zapowiada się dobrze. Odczekam jeszcze chwilkę. Niektórzy twierdzą, że ładowarki po jakimś czasie potrafią przerwać to ładowanie. Jak widzicie, nic takiego się nie, nie dzieje. Mamy trzy kreseczki. Żeby nie przeciągać, na razie wyłączę ładowanie. Oczywiście pokażę Wam, że urządzenia podłączone również działają z tą baterią. Podsumowując, myślę, że cała naprawa, można powiedzieć, że zakończyła się pełnym sukcesem. Nie dość, że wymieniliśmy ten bezpiecznik, przywróciliśmy ładowanie, to również, tak jak pamiętacie, w pierwszej części odblokowaliśmy B M S a. Myślę, że to bardzo dobra wiadomość dla użytkowników elektronarzędzi tego producenta. Oczywiście w dalszym ciągu nie jest możliwe odblokowanie wszystkich typów baterii. Nadal trwają prace nad zwiększeniem funkcjonalności.
urządzenia do odblokowywania B M S-ów. O dalszych efektach będę oczywiście informował. Osoby, które nie oglądały pierwszej części, przypominam, że mogą to zrobić, klikając w lewym dolnym rogu pod koniec tego filmu na link. Zapraszam do zadawania pytań, komentowania. Jeśli macie jakieś wątpliwości, ewentualnie jakieś sugestie. Zapraszam do kontaktu zarówno w komentarzach, jak, jak i drogą mailową. Mój adres mailowy podany jest oczywiście w opisie kanału.
Zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Na dziś to już wszystko. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!